Okej, I'm re- jestem gotowa, żeby wysłać próbki kału do Stanów Zjednoczonych, to the Great Plains Laboratory, celem zobaczenia, czy mój autystyczny synek ma metale ciężkie. Najpierw, jak wcześniej na video pokazałam, całą dokumentację wypełniłam, próbka i to jest zapakowane w osobnym pudełku, takim oryginalnym, który dostaliśmy, który mówi stool, czyli pudełko na, na kał. Druga próba to próba moczu. Ona jest bardziej skomplikowana do zapakowania, dlatego że mocz powinien być zamrożony. Wczoraj pobrałam próbkę, całą noc mocz był zamrożony. Do tego jeszcze wkładam taki ice bag, czyli, czyli taką, jakby taki lód zamrożony, żeby, żeby jak najbardziej to zachować zamrożone. Dokumentację zapakowałam w plastikowy woreczek i też to osobno do, do oryginalnego pudełka na, na próbę moczu. Włosy natomiast zapakowałam w oryginalną kopertę też z Great Plains Laboratory. Nie będę jej teraz otwierała, dlatego że ja już ją zamknęłam, ale w środku jest dokumentacja, też wypełniona oczywiście, plus taka plastikowa torebka, w której znajdują się próbki włosa. No, kopertę FedExu Great Plains Laboratory też wysłało oryginalnie. Jest to wszystko wypełnione. No i teraz przyjechałam do, do głównego, najbliższego miasta celem wysłania. Próbka powinna być w Stanach za dwa dni.